I taka aktualizacja, jeszcze musiałem dojeść trochę. O, i mamy trochę Liptona. Herbatka z rana. Lipton. I takie śniadanie robotnika. Ketchup kotlin i musztarda kremska. I już berlinka idzie na pół. Wiadomo, co najlepsze, musztarda. Mm. I kotlin. Mm, mm, mm. I wjechała taka berlinka. Lepiej jak na salonach wiedeńskich. I na pewno lepiej jak nad morzem. I wszystko jest ciepłe i wiadomej sprawy jak jest zrobione. I do tego herbata Lipton. I taka aktualizacja. Jeszcze musiałem dojeść trochę. I wrzuciłem sobie trochę swojskiej. I teraz takie resztki z musztardy wygrzebuję. I taka uczta kiełbasiana. Herbatka.